Witam na moim kanale Zrób To Sam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić świąteczną kartkę. Będą nam potrzebne paski oraz igła do quillingu, kartka, nożyczki, klej do papieru, wydrukowany wcześniej napis Wesołych Świąt, wykałaczka oraz linijka z wielkościami kółek. Na kartce zamierzam wykleić choinkę, tu w tym miejscu, a na dole będzie się znajdował napis Wesołych Świąt. Więc biorę pierwszy pasek zielony. Ja mam o długości około dwudziestu pięciu centymetrów i przecinam go na pół. Biorę igłę, przekładam końcówkę i zwijam. Ściągam i wkładam do kółka o średnicy trzynastu milimetrów. W międzyczasie nakładam sobie odrobinę kleju, wyciągam kółko i sklejam końcówkę. Kółko jest gotowe. Wystarczy poczekać chwilę, żeby wyschnął klej. Klej jest już suchy, więc teraz zgniatam kółko w taki oto sposób, że chwytam z jednej i z drugiej strony i powstaje mi taka figura, którą przykleję na sam czubek choinki. Teraz będę skręcać kółka o średnicy czternastu milimetrów. A więc czynność powtarzam, biorę tą połówkę, która mi została po pierwszym kółku, nawijam na igłę I wkładam do kółka o średnicy czternastu milimetrów. Wyciągam, nakładam odrobinę kleju i sklejam. Kółka o średnicy czternastu milimetrów skręciłam cztery. Będę je wyginać w taki oto sposób. Chwytam spód, górę łapię i robię kształt takiego dzióbka. I tak ze wszystkimi. Mam już zrobione odpowiednie figury z tych czterech kółek, więc teraz to idzie do góry, następne idzie pod spód i z lewej strony to samo. Następnie robię kolejne kółka, ale nie o średnicy czternastu milimetrów, tylko o średnicy szesnastu milimetrów. A więc tak samo jak poprzednio. Biorę pasek, zawijam i wkładam do kółka o średnicy szesnastu milimetrów i potem go sklejam. Mam już zrobione kolejne cztery kółka o średnicy szesnastu milimetrów. Wyginam je w taki oto sposób, czyli chwytam kółko, zgniatam góry i wyginam do góry. Tak robię z wszystkimi. Następnie je kolejno układam na kartce.
Następne kółka będą o średnicy siedemnastu milimetrów, osiemnastu i dwudziestu dwóch, przy czym osiemnaście i dwadzieścia dwa będą skręcone z całych pasków, czyli około dwudziestu pięciu centymetrów. Mam już zrobiony cały brzeg choinki, więc teraz będę potrzebować jeden brązowy pasek około długości dwudziestu pięciu centymetrów. Zawijam i będę robić kółko o średnicy dwudziestu czterech milimetrów i sklejam. I teraz z tego kółka będę musiała zrobić prostokąt i będzie to pień choinki. A więc chwytam w ten sposób i zaginam z jednej, z drugiej strony i z dołu robię to samo. I taki oto prostokąt będzie na samym dole. Następny etap to jest przyklejenie wszystkich elementów. Także wyciskam sobie trochę kleju i zaczynam przyklejać. Nakładam odrobinę na tył. Wyznaczam sobie środek kartki za pomocą linijki i przyklejam. I robię to samo z kolejnym elementem.
Brzeg choinki mam już przyklejony, więc teraz będę robić kolorowe kółka, mniejsze lub większe, żeby wypełnić środek choinki. Biorę kolejny kolor, żółty, i powtarzam czynność. Jak widzicie, mam już zrobione mniejsze, większe kółka. Te są zielone, te są kolorowe. Więc teraz zaczynam nakładać klej na nie i wyklejać cały środek. Choinkę mam już skończoną.
Teraz wystarczy nakleić napis Wesołych Świąt. Mam już wycięty pasek z napisem. Biorę wykałaczkę i zawijam rogi na wykałaczkę. Jeden róg i drugi. Klej mam już dobrze rozsmarowany, więc teraz przyklejam równo na kartkę. I tak oto prezentuje się kartka po skończeniu.